Środek nocy, 3:40, 45. Lotnisko Chopina. To będzie niespodzianka, gdzie lecę. Później się okaże. Proszę panią, która jest godzina? 4 rano?
4 rano. Dnia wtorkowego.
Oj, poprzedniego. Na lotnisku tłumy. Tam do Bułgarii, tak?
Tak.
Były do Bułgarii. Tam dalej loty inne, nie wiemy jakie, jakieś tam. Tu po co ci?
Ja zawsze robię zdjęcia samolotów. Ty też? Czy nie?
Po co my mamy zdjęcia samolotu robić? Co ty samolotu nie widziałaś? Pani wsiada. Ostatni będą pierwszymi. Jestem dzisiaj ostatnia. Priorytetowo to wchodzę do A380, a tu mogę wchodzić ostatnio. Także wchodzę ostatnio.
That Wizz Air is a strictly non-smoking airline that includes e-cigarettes. Also note that using of electronic devices is prohibited in flight mode only. Our cabin crew is here for safety, so let us look after you on this flight today.
Albo nie, ostatni raz leciałam 4 chyba lata temu Wizz Airem. Zawsze tym lotem, Katarem i tak dalej, samymi luksusami. Dzisiaj trochę gorzej i powiem tak, że Ryanair jest lepszy. Ryanair jest lepszy. Leciałam pół roku temu i było o wiele, wiele lepiej. Zobaczymy, co dalej.
Should you have any unwanted items around the seat around the seat pocket in front of the row, please have them ready for the collection by the cross they pass through cabin shortly. Thank you for your attention. And toilets will be available for you for another 5, maximum 2 minutes. Thank you. Szanowni Państwo, rozpoczęliśmy zniżanie do lotniska w Kutaisi. Wkrótce sygnalizacja zapięcia pasów zostanie włączona i zostaną Państwu poproszeni o powrót na miejsce oraz zapięcie pasów bezpieczeństwa. A jeżeli mają Państwo niezbędne przedmioty, również te pozostawić w kieszeni fotelu przed Państwem, bardzo prosimy o przekazanie ich załodze, która właśnie przechodzi przez kabinę.
Podróż minęła super, bo przespaliśmy. No i lądujemy. Podsumuję teraz lot. No może być, no. Myślałam, że będzie trochę lepiej jakoś, nie?
Była.
Była sprzedaż? No to ja spałam. No bo to jak o 6 był wylot, o 4 odprawa. My byłyśmy 3:30 już na dworcu. Wstać trzeba było o 1:00.
Na dworcu?
No to na lotnisku. Sorry, pociągi mam w głowie. Moje ukochane pociągi. I no noc nieprzespana, mi się spać chciało. A poprzednia noc też nieprzespana, bo w Karkonoszach. Karkonosze dały nam tak wycisk przez noc, że dwie noce nieprzespane. Karkonosze były tak załadowane całe.
Jak jeszcze nigdy.
Nie przypominam sobie kiedy. No były w tych latach takich 80. i 90. Tutaj było za mało wagonów w Karkonoszach, dlatego może. Było więcej, to by luźniej było, a tak to było. Pasażerowie też okropnie są w tych Karkonoszach.
No a teraz się cieszymy pięknymi górami. Kaukaz, Gruzja i wkrótce Armenia. No i tak sobie siedzimy w samolocie.
Jemy paluszki.
Wyjść nie można.
Jemy paluszki.
Jemy paluszki. Jak to Wizz Air jest. To nie Katar, że się je z karty menu. Takie widoki są za oknem.
Jak bita śmietana.
<laughs> Co?
Jak bita śmietana.
Ale te chmury? Nie wiem, nie przypominają mi. Co jeszcze? Podsumowałam. Lot podsumowuję, że poczekalnia była fajna na lotnisku. Sprawnie poszło, szybko. Autobusem też. Tłumów takich nie było, bo nieraz napychają do autobusów, ale było fajnie. No i szybko, szybko, naprawdę sprawnie poleciliśmy. Było i minęło szybko. Więc tak, dobry lot, ale Ryanair mi się bardziej podobał. Tyle, że siedzenia w Ryanairze mi się nie podobały i kolor. Ten żółty taki dodatek, a tutaj no jest trochę fajniej. Ładniejszy jest Wizz Air. Widzimy się jeszcze na lotnisku, a jeszcze będę, jak będziemy lądować, to pokażę te piękne chmury. O, widać już. Widać. Co to jakiś piknik jest, czy co? Proszę to zwinąć, lądujemy. Proszę pani, pasażerka sobie piknik zrobiła. My lądujemy już.
Muszę się odnieść do klaskania. To tak jakby kierowca autobusu dowiózł pasażerów na przystanek i oni by klaskali. No to jest to samo. Tutaj tylko pilot jest w pracy, a tam kierowca. Nie no. Polacy zawsze klaszczą, bo to taki wyczyn jest, nie?
Sit down. Ladies and gentlemen, welcome to Kutaisi Airport. Remain seated with your seatbelts fastened until the captain turn off fasten seatbelt sign and the aircraft has come to a complete stop in its final parking position.
Ja już bym obniżyła w rankingu ten samolot.
We inform you that smoking will be permitted only in specially designated smoking areas, and please be very careful while opening the overhead compartments, as items may be falling out, causing injuries.
Ale to nie wina firmy. <laughs>
Captain and the entire crew, thank you for flying with Wizz Air. We hope you have enjoyed the flight with us, and we're looking forward to the pleasure of seeing you again in the very near future.
Nie, naprawdę dobrze się leciało.
We wish you a very pleasant stay in Georgia.
Nie było źle, były turbulencje.
Thank you and have a good day. Szanowni Państwo, witamy na lotnisku w Kutaisi. Prosimy o pozostanie na swoich miejscach z zapiętymi pasami bezpieczeństwa do czasu całkowitego zatrzymania się samolotu oraz wyłączenia sygnalizacji zapiąć pasy. Informujemy, że palenie tytoniu będzie dozwolone jedynie w specjalnie wyznaczonych do tego strefach i prosimy o ostrożność przy otwieraniu półek, gdyż przedmioty znajdujące się w nich mogą wypaść. Kapitan wraz z całą załogą dziękuję za wspólny lot. Było nam miło gościć Państwa na pokładzie i mamy nadzieję na ponowne spotkanie już wkrótce. Życzymy Państwu udanego pobytu w Gruzji. Dziękujemy i życzymy miłego dnia.
Pani wiedziała, że ja latam w góry? U góry. <laughs> Właśnie. Najfajniejsze są kierunki górskie.
Dubaj. Co się pani tak zastanawia? To jest na własną rękę podróż. Trzeba szukać sobie dalej, co dalej. Tu nie ma żadnego przewodnika.
Czyli nie przyjadą po nas.
To znaczy ja mogę pani powiedzieć, bo już tu byłam. Tutaj marszrutki, idziemy. Tylko wtedy jechałam w inną stronę, a teraz jadę w inną stronę. Batumi, Kutaisi i tak dalej.
Zesrajsi.
Idziemy. Tutaj mamy, można coś zjeść. Pani zobaczy jeszcze. Na koniec, zanim się pożegnam w tym krótkim filmie z lotu, to kupuje się tutaj na lotnisku bilet, taki Georgian Bus. A tu są autobusy, gdzie chcemy jechać, tam jedziemy. Poprzednio jechałam Batumi, Kutaisi, dzisiaj jadę Tbilisi i dalej Erywań i tak dalej. Lotnisko ładnie wygląda, autobusy też komfortowe, góry w tle. Wchodzimy do autobusu. Proszę, zapraszam panią. Wie pani, że ja nie mogę jeździć autobusami. Zawsze zajmuję cały tył. Powiem pani tak, że nawet jak źle wsiadłyśmy w Tbilisi, jak to nie będzie, to się nie zgubimy. To się najwyżej no, w co innego wsiądziemy i dojedziemy do celu. Kupiłam sobie wodę taką.
Tu jest stopień.
Kobi. Taka woda gruzińska jest bardzo dobra woda.
Jest internet nawet w autobusie.
O! Internet w autobusie, no proszę. Luksusy od samego wejścia na pokład. Dobrą kawka. Dobra kawka.
I śliwka.
Ojej. Taka na takiej komunistycznej stacji benzynowej. Gruzińskiej. Gruzińska kawa, dawno nie piłam. 5 lat.
Tam
Pani chce tą autostradą jechać?
Piękne góry, tory. Ale my się zatrzymujemy już drugi raz po drodze. Taka galeria jest, coś takiego. Ja Gruzję to uwielbiam. Dlatego tu jestem już drugi raz. <laughs> Ale pięknie, pięknie. Taras taki widokowy. Z Tbilisi zapraszam na następnym filmie. <laughs> To będzie to na tyle. Ten film tak kończę. Następny zapraszam, bo to był z lotu. Następny zapraszam, to już będzie ze stolicy, a później dalej i dalej. Zobaczymy, gdzie dojadę. Nie wiadomo, <laughs> ale pewnie będzie trochę zwiedzania. Jadę teraz na wschód, jechałam na zachód, teraz na wschód. Zobaczyć Gruzję z drugiej strony, bo nie udało mi się pierwszym razem. I zapraszam na filmy, lajkowanie, pa.